Proszę Państwa, Sofia i Filo.
Filo i Sofia.
Umiłowanie, mądrość.
Mądrość i umiłowanie.
To są bardzo fajne dzieciaki.
No wiadomo.
Jak wszyscy. Grozy.
Grozy.
A, a romantyczne?
Romantyczne, tak będą, takie romantyczne sceny.
I te sceny, jak to w teatrze, będą po sobie następować.
Tak, kolejno, jedna po drugiej.
Mamy tutaj scenę pierwszą. Mamy taki spis scen. To jest scena Narodziny.
Narodziny.
Narodziny to jest bardzo piękna scena. Na początku tego świata była mama i był tata. Taka tego jest przyczyna, że świat dla nas się zaczyna. Odtrąbimy to na cztery strony świata. Skąd ta siła, gdzie praprzyczyna? Wszystko się tutaj i teraz zaczyna. Skąd ta siła, gdzie przyczyna? Wszystko się tutaj i teraz zaczyna.
Солнышко восхожее, высоко солнце всходи, а далеко светила, ой, лоли, лоли, и далеко светила, и на лес, и на